Cuchnące od brudu rzeki, susze i nieurodzaje, dymiące fabryki, sterty ubrań spalanych na wysypiskach, czy dzieci pracujące za przysłowiową miskę ryżu. Obraz grozy? Nie. Realia. I to jeszcze nie wszystkie. Negatywnego wpływu mody na środowisko. Wszakże przemysł odzieżowy to druga po petrochemii najbardziej szkodliwa branża dla planety. Ten ma na nie znaczny wpływ na wielu poziomach, zarówno w fazie produkcji, dystrybucji, użytkowania, jak i utylizacji ubrań. Hej, ja jestem Rebel i miło mi Was gościć na moim kanale. Czy wiecie, że przeciętny klient Zary zakłada swoje ubranie średnio 7 razy? 11% Polaków kupuje nową rzecz średnio raz w tygodniu. Ale to największymi fashionistami są Brytyjczycy, kupujący na głowę, uwaga, około 50 sztuk odzieży rocznie. Zaś w skali planety coroczna konsumpcja ciuchów oraz innych tekstyliów wynosi łącznie około 30 milionów ton. W Europie firmy modowe, zaczynając od 2 kolekcji rocznie, przeszły do aż 5 w 2011 roku. Oczywiście przoduje tutaj Zara, która zasłynęła kopiami kolekcji z wybiegów prosto od projektantów i ma ich od 12 do aż 24 rocznie. Tuż za nią plasuje się H&M lub H&M, jak niektórzy go wolą oryginalnie nazywać, od 12 do 16 kolekcji w ciągu roku. Tanie sieciówki produkują i sprzedają coraz więcej ubrań. Podejście to idealnie ilustruje dokument z 2013 roku pod tytułem Toksyczne ubrania. Wynika z niego, że sieciówki mają dwa rodzaje ofert. Droższa przewiduje możliwość przeprowadzenia testów na obecność szkodliwych środków chemicznych w celu wyeliminowania tych niepożądanych. W przypadku wybrania tańszej opcji kontrahent musi przyjąć towar bez narzekania. Niestety, klienci często wolą zapłacić o 15 centów mniej za sztukę ubrania, niż zapewnić sobie towar spełniający normy bezpieczeństwa stosowania w Unii Europejskiej. Opcja eko nie jest ofertowym standardem.
Wielu producentów nie zadaje sobie trudu, żeby wchodzić w takie niuanse. Niewykluczone, że wpływ ma na to również ograniczona dostępność środków o mniejszej szkodliwości lub zwykła niewiedza. Powodem jest również cło narzucane na produkty z Azji, w związku czym istnieje konieczność cięcia kosztów, kosztem jakości i większego zanieczyszczenia środowiska. W ostatnich latach trzy rzeki przepływające przez Bangladesz zostały uznane za biologicznie martwe. Praktycznie nie zawierają tlenu. Spora część innych znajduje się w niewiele lepszym stanie. To skutek działalności fabryk i farbiarni odzieżowych, które pozbywają się ścieków w najprostszy możliwy sposób, bez oglądania się na szkody środowiskowe. Skażenie wód stanowi obecnie jeden z największych problemów tamtego kraju. Wyjątkowo trudny do rozwiązania, bowiem branża odzieżowa odpowiada tam za 80% eksportu i nie można jej po prostu zmusić do przestrzegania kosztownych rygorów ekologicznych. W podobnym położeniu są inne państwa, które stały się zagłębiami produkcji odzieżowej dla zachodnich rynków. Między innymi Indie, Wietnam, Pakistan czy Etiopia, gdzie fabryki tekstyliów stanowią główne źródło zakażenia gleby oraz wód. 23 kwietnia 2013 roku w budynku Rana Plaza niedaleko stolicy Bangladeszu pojawiły się głębokie pęknięcia. Następnego dnia nad ranem zaczął się walić. Runęły ściany, stropy. W niecałe 90 sekund Rana Plaza zamieniła się w stertę gruzu. Zginęły 1134 osoby. Ponad 2000 zostało rannych. Szyto tam ciuchy dla firm szybkiej mody, takiej jak na przykład Mango. Podobnych tragedii, choć na mniejszą skalę, jest w przemyśle tekstylnym sporo. Wszystko przez ignorowanie zasad bezpieczeństwa i korupcję. A to pożar Karachi w Pakistanie, w którym ginie 250 osób. A to wybuch w Dacze zabije 13 osób. Kolejne 13 ginie w pożarze w Delhi. O dramatycznych warunkach pisze się wiele. O kilkunastogodzinnych dniach pracy, o biciu i zastraszaniu, o marnych zarobkach. Według Światowej Organizacji Zdrowia 90% ludzi, którzy mieszkają i pracują w Hazaribagh i Kamrangirchar, gdzie odbywa się produkcja skór w Bangladeszu, umiera przed 50. rokiem życia. Niebezpieczne chemikalia z garbarni skórzanych zatruwają powietrze i rzeki, a pracownicy skarżą się na swędzenie i łuszczenie skóry, wysypki, bóle, zawroty głowy i nudności, ale także, co gorsza, zniekształcone kończyny. Dowody wskazują również na podwyższony wskaźnik zachorowań na raka. Jednym z czynników napędzających szybką modę była liberalizacja handlu międzynarodowego, szczególnie od połowy lat 90. XX wieku. Azja, a szczególnie Chiny, wysunęły się na przodownika w produkcji tekstyliów. Dzięki tanim dostawcom ceny ubrań spadły aż o 36% w latach 1996-2012. Z drugiej strony jednak szybka moda tworzy wiele nowych miejsc pracy w ubogich rejonach ziemi. Tak dla przykładu, dla młodych kobiet w Chinach to może być ucieczką do większej wolności i niezależności z ubogich wiejskich terenów do miast w celu szycia właśnie ubrań i butów. W sumie więc pełny rachunek plusów i minusów nie jest tak łatwo wystawić. Spośród wszystkich materiałów, z których powstają nasze ubrania, nie uwierzycie, ale to bawełna jest najbardziej uciążliwa dla środowiska. Nie tylko pożera ogromne ilości wody, ale także wymaga użycia chemikaliów. Ze wszystkich środków owadobójczych na świecie stosowanych, 16% idzie na ochronę upraw bawełny. W sumie do produkcji odzieży używa się ponad 1900 środków chemicznych, pestycydów, substancji do barwienia, zmiękczania itd., z czego 165 Unia klasyfikuje jako niebezpieczne dla zdrowia oraz dla środowiska. Proces wytwarzania tkanin i ubrań często wiąże się z intensywnym zużyciem surowców i energii. Uprawa roślin na włókna, takie jak bawełna lub len, może wymagać dużych ilości wody oraz stosowania pestycydów i nawozów, co wpływa bezpośrednio na glebę i wody gruntowe. Produkcja syntetycznych tkanin, takich jak poliester, opiera się na ropie naftowej, co przyczynia się do emisji gazów cieplarnianych i degradacji środowiska naturalnego.
Przemysł modowy jest odpowiedzialny za emisję 10% dwutlenku węgla do atmosfery. Według danych ONZ z 2015 roku produkcja tekstyliów odpowiedzialna była za emisję prawie 2 miliardów ton dwutlenku węgla, czyli więcej niż lotnictwo oraz cała flota morska. Jak wynika z raportu Ellen MacArthur Foundation z 2017 roku, jeżeli sektor mody nadal będzie się rozwijał w tym kierunku, to do 2050 roku jego udział w emisji dwutlenku węgla może wzrosnąć do 25%. Procesy produkcyjne, transport lotniczy, morski i lądowy, przechowywanie i pranie ubrań przyczyniają się do emisji gazów cieplarnianych do atmosfery, takich właśnie jak dwutlenek węgla czy tytan. To wszystko oczywiście wpływa na zmiany klimatyczne i globalne ocieplenie. Branża odzieżowa jest drugim co do wielkości konsumentem wody na świecie. Do wyprodukowania jednej bawełnianej koszulki potrzeba około 2,5 tysiąca litrów wody. To tyle, ile mógłby wypić człowiek, pijąc około 2 litrów dziennie przez 1350 dni. Produkcja jeansów pochłania jeszcze więcej tego zasobu, bo potrzebuje 7,5 tysiąca litrów wody. To 19 lat dostępu wody pitnej dla jednego człowieka. W Uzbekistanie uprawa bawełny zużyła tyle wody z Morza Aralskiego, że wyschło ono po około 50 latach. Kiedyś jedno z czterech największych jezior na świecie, dziś to jedynie pustynia z kilkoma małymi stawami. Pozostałości po procesie barwienia są często wylewane do rowów, strumieni lub rzek. Proces ten zużywa taką ilość wody, która wystarczyłaby do wypełnienia 2 milionów basenów olimpijskich. Z kolei, aby koszulka miała odpowiedni fason, kolor i fakturę, musi pochłonąć około 100 ml chemikaliów nieobojętnych dla zdrowia. Choć plantacje bawełny stanowią zaledwie 2,4% wszelkich plantacji roślinnych na naszym globie, to pochłaniają 25% pestycydów i 10% innych chemikaliów używanych przy hodowli roślin. Oczywiście niektóre firmy odzieżowe zaczynają dostrzegać te zjawiska. Przyłączają się do inicjatyw mających na celu ograniczenie zanieczyszczeń tekstyliów i bardziej zrównoważoną produkcję bawełny. W 2019 roku ONZ uruchomiła specjalny sojusz mający działać właśnie na rzecz bardziej zrównoważonej mody. Koordynuje on wysiłki różnych agencji, tak aby przemysł ten był mniej szkodliwy dla środowiska. Nadzieją na zmniejszenie szkodliwości mody na naszą planetę są też nowe technologie czy materiały. Niektórzy eksperymentują z metodami barwienia. Na przykład holenderska firma Daiku używa dwutlenku węgla do farbowania tkanin zamiast wody, dzięki czemu powstaje mniej toksycznych ścieków. Inni szukają zamienników na przykład dla bawełny czy poliestru. W raporcie Międzynarodowej Unii Ochrony Przyrody z 2017 roku podano, że 35% wszystkich mikroplastików, czyli małych kawałków plastików, które nie ulegają biodegradacji, pochodzi z prania syntetycznych tkanin takich jak nylon, akryl czy poliester. To ten ostatni występuje w około 60% odzieży. Co tutaj trzeba zaznaczyć, to właśnie produkcja poliestru produkuje od 2 do 3 razy więcej emisji dwutlenku węgla niż produkcja bawełny. Liczba syntetycznych związków wykorzystywana przez branżę tekstylną jest szacowana na około 8 tysięcy, z których wiele ma działanie toksyczne. Chemia potrzebna jest do wybielania, rozjaśniania czy barwienia tkanin lub też nadawania im innych właściwości, jak wodoodporność, gładkość, ograniczenie palności, w celu którego tak zwanego opóźnienia palenia stosuje się rakotwórczą benzydynę na przykład. Gigantyczne wysypiska zalewają kraje trzeciego świata, które już sobie nie radzą z ich przerobem. Jak wynika z danych Eurostatu w 2004 roku, Polska do przerobienia miała około 79 tysięcy ton tekstyliów, co i tak było niewielką liczbą w stosunku do innych krajów Europy. Ale już w 2014 roku tych ciuchów było ponad 250 tysięcy ton, w związku z czym staliśmy się niechlubnym liderem Europy. Z kolei innym krajom udało się zmniejszyć tę liczbę, na przykład Francji o 64%, a Czechom o aż 71%. Wiele z tych ubrań trafia na wysypiska śmieci.
Odpowiednik jednej śmieciarki pełnej ubrań jest wyrzucany lub spalany na wysypisku co jedną sekundę. Produkuje się tam metan, co przyczynia się do kryzysu klimatycznego. W Brytanii wyliczono, że tylko 13% ścinków i niechcianych ubrań idzie do odzysku. Kolejne 13% do spalarni, a pozostałe 74% na wysypiska. Z raportu przygotowanego przez Boston Consulting Group i duńską organizację Global Fashion Agenda wynika, iż w porównaniu z 2015 rokiem w 2030 ilość takich śmieci wzrośnie o 60%. Na szczycie mody w Kopenhadze poinformowano, że przemysł modowy odpowiada za 92 miliony odpadów stałych składowanych każdego roku na wysypiskach. Żeby nie zalało nas tsunami odpadów, Unia stawia na recykling. Do 2025 roku wszystkie kraje członkowskie mają stworzyć specjalny, osobny system zbiórki niechcianych odpadów. Wszelkie spodnie, bluzy, sukienki itd., które nie nadają się do ponownego użytku, mają zostać przerobione na szmaty do czyszczenia, używane chociażby w przemyśle naftowym albo cięte na strzępy i używane w samochodach do izolacji lub przy produkcji mebli. Niemniej jednak niektóre można naprawić i te, które się do tego nadają, nie są jakoś bardzo zniszczone, są sprzedawane dalej w second handach. W Wielkiej Brytanii wyliczono, że tamtejsze sklepy z używanymi ubraniami w 2017 roku uchroniły przed wysypiskiem aż 330 tysięcy ton tekstyliów, oszczędzając środowisku milionów ton CO2. Fundacja People for Ethical Treatment of Animals na początku 2017 roku kupiła akcje koncernu LVMH, czyli właściciela wielu słynnych marek, takich jak Louis Vuitton, Marc Jacobs, Fendi, Dior. Pakiet akcji, który wszedł w posiadanie PETA, jest wystarczający, by przedstawiciele organizacji mogli brać udział w posiedzeniach akcjonariuszy LVMH, dzięki czemu mogą zadawać pytania zarządowi koncernu. Dodajmy, pytania często kłopotliwe. Do takiego ruchu skłonił PETA ujawniony w internecie film pokazujący, w jak bestialski sposób są traktowane krokodyle na jednej z wietnamskich farm. Jak się później okazało, farma ta dostarczała skóry do garbarni należącej do LVMH. No dobrze, jak widzimy, minusów branży odzieżowej na środowisku jest dużo. Niemniej jednak firmy duże, domy mody, takie jak na przykład Vivienne Westwood, Stella McCartney oraz inne idące w ich ślad, coraz bardziej patrzą na aspekty środowiskowe, ekonomiczne. Branża odzieżowa, jak każda inna, musi się rozwijać. Nie tylko projektanci, ale też sieciówki coraz bardziej zwracają uwagę na te aspekty. Postęp w tej dziedzinie przyniósł ubrania z liocelu, materiału produkowanego z celulozy drzewnej, który nie tylko wymaga niewiele wody i chemii, ale jest również w 100% biodegradowalny. Jest także Ingeo z kukurydzy i Pinatex z liści ananasa. Idąc dalej tym pomysłem są materiały z białek pająków produkowane przez zmodyfikowane genetycznie bakterie E. coli. Coś w rodzaju jedwabiu. Dajcie znać, czy kiedykolwiek słyszeliście o wypożyczalniach ubrań? Te są u nas mało popularne, ale w Stanach Zjednoczonych chyba już każdy je zna. Kwitnie tam platforma Rent the Runway, poprzez którą można wypożyczać wszystko, od sukienek na imprezy, przez shorty, po garnitury do pracy. W Polsce z kolei mamy e-garderobę, poprzez którą można wykupić abonament na 2, 5 lub 10 rzeczy do noszenia przez miesiąc. Istnieje również wypożyczalnia sukienek i dodatków, jak Rent Boutique, która oferuje możliwość przymiarki wybranego przedmiotu, ubrania za 30 zł z wysyłką oraz przymierzenia za darmo u nich w salonie w Warszawie. Gotowi pójść dalej mogą zadeklarować udział w detoksie modowym. Na przykład na stronie Uniwersytetu Kaledońskiego w Glasgow można podpisać deklarację niekupowania nowych ubrań oraz butów przez 10 tygodni. To tak na dobry początek. Ktoś jest chętny w ogóle podjąć to wyzwanie? Zawsze można wybrać okres czasu, który nie będzie tym okresem, w którym są wyprzedaże. Jak widać, świat mody powoli zaczyna dostrzegać rzeczywistość, od której przez lata skutecznie odwracał wzrok. W ostatnich latach na tygodniach mody pojawiało się coraz więcej sylwetek, coraz więcej kolekcji nawiązujących właśnie do ochrony środowiska. Chyba najlepiej wyraziła to Vivienne Westwood, zmarła w tamtym roku.
W pokazanej na londyńskim tygodniu mody kolekcji na wiosnę 2020 roku projektantka zajęła się krytyką zgniłej ekonomii i wpływu działań rządu na środowisko. W swoim domu mody też przeprowadziła zmiany. Zredukowała ofertę kolekcji damskiej, jak i męskiej. Wprowadziła nowe metody kroju, które ograniczają ilość potrzebnego materiału. I wreszcie większość używanych przez nią materiałów pochodzi z recyklingu lub są produkowane w tak zwany zrównoważony sposób. Jej apel: kupuj mniej, wybieraj lepiej, noś dłużej, przywoływano potem na pokazach w Mediolanie czy Paryżu. I zgodnie z tą dewizą powinniśmy postępować. Kupowanie mniejszej ilości ubrań może pomóc w walce z kryzysem klimatycznym oraz zanieczyszczeniami wód czy powietrza. Mniej wydatków na modę równa się większej zawartości w portfelu. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym wszystkim sądzicie. Zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie kanał. Bye!